Na Wawelu nie znalazło się dla niego miejsce, chociaż trumna z jego prochami była eksponowana w Krakowie. Tarnowianie pamiętali jednak o swoim obywatelu i wybudowali mauzoleum. Minęło 90 lat od sprowadzenia do Tarnowa prochów generała Józefa Bema. Z tej okazji w Parku Strzeleckim odbyły się uroczystości upamiętniające to ważne dla miasta wydarzenie.
To jest tak naprawdę wspomnienie osoby, która całe swoje życie oddała dwóm narodom, polskiemu i węgierskiemu. A to oddanie miało jeden cel: doprowadzić do niepodległości, a upowszechnić wolność narodów. Bem się tutaj urodził, później w całej Europie na różnych frontach walczył o wolność, ale kiedy zmarł trochę przedwcześnie w Aleppo i po odzyskaniu niepodległości sprowadzano prochy naszych polskich bohaterów, wspomniano Bema i podjęto decyzję o sprowadzeniu jego doczesnych szczątków do Polski.
To wyjątkowa postać. Chyba myślę nawet, że przez nas, przez może nie Tarnowian, bo my go znamy i kochamy, ale ogólnie przez Polaków chyba niedoceniana, bo jeśli byśmy zapytali każdego Węgra, kto to jest Bem, to oni w jednym słowie powiedzą od razu, że to Ojczulek. To jedna z najwybitniejszych postaci historycznych, człowiek, który dzięki Bemowi Węgry odzyskały swoją niepodległość. A my jakby cały czas jeszcze musimy podkreślać, co to za postać, kim był Bem. Mówię, nie mieszkańcom Tarnowa, bo mieszkańcy raczej chyba nie mają z tym problemu, ale szerzej, że to również bohater rzeczywiście Polski i Węgier.
Tak ważna uroczystość nie mogła się odbyć bez nadania jej wysokiej rangi. Tarnowianie mieli okazję wysłuchać wyjątkowego koncertu.
Koncert, którego kompozytorem jest Paweł Muzyka, utwór, który jeszcze gdzieś myślę, że dobiega też za moich pleców, to Msza Dziękczynna, Orkiestra Sinfonia Viva, trzy połączone chóry, znakomici polscy soliści, świetny dyrygent.
Nad przebiegiem uroczystości czuwała młodzież ze Związku Harcerstwa Polskiego z oddziału tarnowskiego.
No, w 1929 roku była to ogromna manifestacja, przemarsz ulicami miasta, zresztą na starych zdjęciach można to znaleźć i zobaczyć i oglądnąć. A nasz udział dzisiaj opierał się na tym, że cała uroczystość odbywa się w Parku Strzeleckim, gdzie jest jego mauzoleum. I nasz udział polegał na tym, że stała od nas warta honorowa, stworzona przez harcerzy i harcerki naszego hufca, a także pływaliśmy łódką po stawie wokół mauzoleum, żeby przewieźć wieńce składane przez gości, którzy odwiedzili dzisiaj Park Strzelecki.
Zapytaliśmy mieszkańców o to, czy są dumni z generała Józefa Bema i czy taką uroczystością możemy rozsławiać pamięć o jego czynach.
Jesteśmy bardzo dumni z generała. Sama uroczystość dzisiaj bardzo pięknie przygotowana, bardzo podniosła. No myślę, że stosownie do rangi znaczenia generała. No bardzo wzruszające. Oczywiście w tej chwili mamy w dalszym ciągu nadzieję na piękne wrażenia artystyczne, ale przygotowana impreza wspaniale, z piękną oprawą.
Wydaje mi się, że trzeba było promować, dlatego jest to osoba u nas nieznana. Jest bardzo dobrze znana na Węgrzech, jest tam bohaterem narodowym, natomiast nawet w mieście Tarnowie są pewnie mieszkańcy, którzy nie wiedzą, kim był generał.
To, co tutaj się dzieje, no ja się na muzyce tak dobrze nie znam, ale mnie się wydaje, że tak, że to jest coś. Tak, tak.
Ale zaczyna się coś dziać, na pewno zaczyna się coś dziać i widać. No i widać.
No doskonały to jest przecież Teatr Narodowy, znaczy artyści z Teatru Narodowego, nie no, najwyższa klasa.
Jest pięknie naprawdę i ten letni wieczór, i ta muzyka. Chciałoby się, żeby w tym Tarnowie więcej takich rzeczy było, więcej takich imprez.
Dodajmy, że koncert zwieńczył dwudniowe obchody 90-lecia sprowadzenia prochów Bema do Tarnowa. W Galerii Panorama w sobotę odsłonięto szkic do Panoramy Siedmiogrodzkiej, a w Biurze Wystaw Artystycznych odbył się wernisaż pod tytułem Wiosna, lato, jesień, zima ludów.